Późną wiosną tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku powstał plan sprowadzenia do Stanów Zjednoczonych jachtu Gemini. W latach dziewięćdziesiątych jacht ten zasłynął w żeglarskim świecie, odnosząc znaczące sukcesy w najważniejszych regatach klasy jedna tona. Mimo wielu osiągnięć regatowych Gemini nigdy nie pokonywał długich odcinków morskich, więc Atlantyk miał stanowić wielkie, zupełnie nowe wyzwanie zarówno dla jachtu, jak i załogi. Polonijni żeglarze zainteresowali się możliwością sprowadzenia Gemini do Chicago już w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Negocjacje z właścicielem, firmą M K Cafe, trwały prawie rok i w końcu wczesną wiosną tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku w Gdyni rozpoczęła się przebudowa wnętrza jachtu w celu przystosowania go do długiej drogi przez Atlantyk. Zupełnie inne wyzwanie postawił sobie Roman Paszke, który w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym doprowadził do zbudowania pierwszego w Polsce jachtu regatowego światowej klasy. Okazały kadłub zbudowany według najnowocześniejszych technologii w systemie zwanym sandwich z włókna węglowego. Najpoważniejszym utrudnieniem była konieczność nienaruszenia podstawowych elementów konstrukcji jachtu. Należało zbudować koje dla przyszłej załogi, kambuz, kabinę nawigacyjną i toaletę, która w języku żeglarskim nosi miano Kingston. Prace trwały do końca czerwca i wreszcie z satysfakcją i dreszczykiem emocji obserwowaliśmy wodowanie naszego już jachtu.
Pierwszy i w pewnym sensie dziewiczy dla przebudowanego jachtu etap prowadził z Gdyni do Kołobrzegu. W drodze towarzyszył nam jacht Solidarity. Kiedy dotarliśmy do Kołobrzegu, oczekiwał nas tam już Darek Pękala na swym jachcie Quo Vadis. Darek przez wiele lat mieszkał w Chicago i w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym powrócił jachtem do Polski wraz z polonijną flotylą biorącą udział w World Polonia Sailing Jamboree dziewięćdziesiąt siedem. Oczekując na poprawę pogody, spędziliśmy w Kołobrzegu pracowite dwa tygodnie, czyniąc ostatnie przygotowania do długiego rejsu. Trzy jachty z amerykańską banderą stanowiły swoistą atrakcję dla mieszkańców Kołobrzegu i licznych turystów. Wreszcie dwudziestego drugiego lipca opuszczamy gościnny port. Płyniemy kanałem portowym, który jest jednocześnie korytem rzeki Parsęty. Jeszcze tylko ostatnie spojrzenie na góry i wreszcie Bałtyk. Nasza droga prowadzi do Greifswalder, gdzie pod osłoną wyspy nocujemy na kotwicach. Dalej płyniemy przez rozlewisko zwane Greifswalder Bodden i docieramy do Stralsundu, pierwszego miasta Hanzy. Związek Miast Portowych zwany Hanzą powstał w trzynastym wieku w krajach nadbałtyckich. Celem Hanzy było prowadzenie wspólnej polityki handlu morskiego, a czasem także wojen. Świetność Związku Hanzeatyckiego trwała prawie trzy wieki. Czekając na otwarcie mostu w Stralsundzie, budzimy spore zainteresowanie niemieckich żeglarzy. Nie za częsty to widok trzech jachtów amerykańskich z Chicago, żeglujących razem po wewnętrznych wodach Niemiec. Stralsund to miasto i port, który po latach panowania komunizmu we wschodnich Niemczech powrócił właśnie do pełni blasku.
Po dwóch dniach postoju ruszamy w dalszą drogę. Tym razem przyświeca nam ambitny cel dotarcia do Holtenau, gdzie rozpoczyna się Kanał Kiloński. Po drodze przechodzimy pod bardzo wysokim mostem oddzielającym stały ląd od wyspy Fehmarn. Za mostem musimy jeszcze pokonać około trzydziestu mil, jakie dzielą nas od śluzy wodnej. Docieramy tam po paru godzinach, klarujemy żagle i na silniku płyniemy wzdłuż cumujących jachtów do śluzy.
Po drodze bierzemy na hol jacht niemiecki, który jest wprawdzie dobrze zadbany, ale jak się okazało, nie ma silnika. Kanał Kiloński to ważna arteria wodna łącząca Bałtyk z Morzem Północnym, liczący około pięćdziesięciu pięciu mil morskich. Znany jest także jako Kaiser Wilhelm Kanal. W założeniach miał mieć głębokość i szerokość pozwalającą na żeglugę najpotężniejszych okrętów w czasach jego budowy. Zbudowanie przez Brytyjczyków pancernika Dreadnought położyło kres tym marzeniom i zmusiło Niemców do pogłębienia i poszerzenia kanału w tysiąc dziewięćset czternastym roku, w przededniu wybuchu pierwszej wojny światowej. Dzisiaj kanał służy celom tylko komercjalnym, a jego głównymi klientami są statki handlowe, pasażerskie i oczywiście setki jachtów przemierzających kanał w obie strony. Czasami trafia się rarytas w postaci żaglowca powoli przemierzającego kanał na silniku. Wczesnym wieczorem docieramy do śluzy wyjściowej o nazwie Brunsbüttel. Otwierające się wrota ukazują rzekę Łabę, a za nią wody Morza Północnego. Słynące ze sztormów morze nie zastosowało dla nas taryfy ulgowej i potraktowało nas sztormem trwającym aż do Amsterdamu.
Ostatni odcinek to kanał łączący Amsterdam z morzem. Zaraz za śluzą ruszamy nim do Amsterdamu. Kanał jest bardzo ruchliwy. Ma dziesięć mil długości, spotkać na nim można wszystko, co pływa, przeważnie barki. Amsterdam jest miastem bardzo kolorowym i kosmopolitycznym. Na jego ulicach można spotkać przedziwnych ludzi z całego nieomal świata. Przez kilka minut przysłuchiwaliśmy się muzycznym popisom grupy Rosjan.
Andrzej, jednym cięgiem potem podjedź pod, pod, pod Central Station, wiesz, gdzieś, na potem żeby on wykroił, wiesz.
Osobliwością Amsterdamu są kanały okalające starówkę z jej licznymi atrakcjami. Kolorowe kamieniczki i liczne puby są miejscem przyciągającym olbrzymie rzesze turystów. Trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku opuszczamy Amsterdam, kierując się ku odległym wyspom kanałowym. Chcemy odwiedzić jedną z nich, Guernsey. Niestety całą drogę przebywamy na motorze. Neptun, chcąc nam wynagrodzić trudy ostatnich sztormów, wysłał wiatry na bezrobocie. Jednostajność podróży urozmaicają obiady, wspaniałe zachody słońca i literatura poświęcona Wyspom Normandzkim.
Wyspy Normandzkie, zwane z angielska Channel Islands, leżą tuż przy wybrzeżach Francji i są administrowane przez Brytyjczyków, a właściwie tubylców pozostających w ścisłym związku ze Zjednoczonym Królestwem. W skład archipelagu wchodzi kilka wysp, z których najważniejsze to Guernsey, Jersey i Alderney. Naszym celem była wyspa Guernsey. Wyspy były znane od dawna. Najstarszy ślad ludzkiej bytności pochodzi z około szóstego wieku przed Chrystusem i jest granitowym grobowcem. Jest to najstarsze tego rodzaju znalezisko w Europie. Również zupełnie niedawno odkryto ślad pobytu Rzymian na archipelagu. Otóż dokładnie na wejściu do portu Saint Peter odkryto wrak rzymskiej galeony. Przez stulecia ery nowożytnej były wyspy terenem zaciekłej rywalizacji Anglii i Francji, dążących do przejęcia kontroli nad nimi i realizujących swoje mocarstwowe aspiracje. Mieszkańcy wysp umiejętnie wykorzystali tę animozję dwóch rywali i za cenę znacznych korzyści pozostali przy koronie brytyjskiej. Przywileje nadane przez króla mieszkańcom wysp przetrwały do lat dzisiejszych. Wyspy należą do Anglii, niemniej jednak są administrowane przez specjalnie wyznaczonego zarządcę, tak zwanego bailiff. A mieszkańcy nie mogą być sądzeni przez sądy angielskie, a tylko przez sąd królewski Guernsey. Mimo niedużych odległości żegluga na tym akwenie nie jest łatwa. Duże, sięgające dwunastu metrów pływy powodują bardzo silne prądy, osiągające nierzadko prędkość powyżej pięciu węzłów. Ale mają też dobre strony, pozwalają podczas odpływu oskrobać i pomalować dno jachtu. Skaliste wybrzeża i mnogość skał dookoła czynią żeglugę w tym rejonie bardzo trudną, a nawet niebezpieczną podczas sztormowej pogody.
Wyspy Guernsey wydają znaczki pocztowe i biją własną monetę. Również papież Sykstus czwarty potwierdził w tysiąc czterysta osiemdziesiątym trzecim roku neutralny i unikalny status wysp. Wszystkie te ulgi spowodowały, że wyspy stały się pożądanym domem dla wielu obieżyświatów. Piraci operujący na tych wodach bardzo chętnie przewozili zrabowane dobra na wyspy i oddawali się pod opiekę króla angielskiego, stając się tym samym licencjonowanymi rabusiami, tak zwanymi privateers. Wyspy stawały się coraz bogatsze i trwały wiernie przy koronie. Wielokrotnie Francuzi próbowali zdobyć poszczególne wyspy i nawet czasami im się to udawało. Niemniej zawsze mieszkańcy pozostawali wierni Anglii, której zawdzięczali swój niespotykany status i bogactwo.